Drodzy rodzice, w dniu naszego ślubu chcieliśmy podziękować Wam za trud, jaki włożyliście w nasze wychowanie.
Zawsze byliście blisko nas, co miało olbrzymi wpływ na to, kim dzisiaj jesteśmy.
Niełatwo wymienić wszystkie rzeczy, za które jesteśmy Wam wdzięczni.
Jednak chcielibyśmy wskazać te, które są dla nas najważniejsze. Dziękujemy za miłość do nas i do siebie nawzajem.
Za rodzeństwo, za to, że byliście w radosnych i ciężkich chwilach oraz za nieograniczone wsparcie,
Chcemy też Wam podziękować za te, które uczyniły nasze dzieciństwo radosnym i szczęśliwym.
za organizowanie urodzin i innych szalonych imprez, <laughs> za wycieczki pełne przygód,
Za rozwijanie w nas pasji i ciekawości do świata.
za radosne święta i za chwilę beztroski.
Za wychowanie mnie na prawdziwego dżentelmena. Dziękujemy nawet za te obciechowe stylówki, przez które mylili mnie z dziewczynką.
A mnie z chłopcem.
I jeszcze za wiele innych rzeczy, które nie sposób opisać.
Kochamy Was, dziękujemy, że jesteście.
Kochamy Was, dziękujemy, że jesteście.